Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Briggs and Stratton Polska prezentuje. Ja nazywam się Adrian, a dzisiaj zapraszam Was do odcinka, w którym porozmawiamy sobie o silnikach Briggs and Stratton stosowanych w traktorach. Zapraszam. Jeśli chodzi o silniki do traktorów od Briggs and Stratton, możemy podzielić je tak naprawdę na dwie podstawowe podkategorie, czyli silniki jednocylindrowe oraz silniki dwucylindrowe. Jeśli chodzi o jednostki jednocylindrowe, takie jak ta po mojej prawej stronie, to tutaj zakres mocy sięga od dziesięciu i pół konia mechanicznego aż do dwudziestu jeden. Są to silniki serii powerbuilt oraz intek, ale o różnicach między tymi dwoma seriami opowiem Wam za chwilę. Przejdźmy teraz do serii dwucylindrowych silników, czyli serii Professional oraz również intek. Tutaj moc silników zaczyna się od szesnastu koni mechanicznych, a kończy aż na dwudziestu siedmiu. Jeśli chodzi o silniki jednocylindrowe, to w traktorach możemy spotkać dwa ich rodzaje. Serię powerbuilt oraz serię intek. Czym różnią się te dwa silniki? Zasadniczą różnicą jest obecność filtra oleju. Seria powerbuilt nie posiada filtra oleju, natomiast silniki z serii intek jednocylindrowe wszystkie posiadają filtr oleju na wyposażeniu. Jeśli mówimy natomiast o silnikach dwucylindrowych, czyli serii profesjonalnej, tutaj mamy zawsze na wyposażeniu filtr oleju oraz magistralę olejową, dzięki której mamy pełne ciśnieniowe smarowanie tego silnika. W silnikach do traktorów od Briggs and Stratton znajdziemy również kilka autorskich technologii, takich jak A V S, czyli układ wyważający, który zapewnia zmniejszenie drgań i płynniejszą pracę tej jednostki. Kolejną technologią oraz ułatwieniem w użytkowaniu, jakie znajdziemy w silnikach od Briggs and Stratton, jest technologia E F M, czyli brak dźwigni od ssania, czyli brak ręcznego ssania, zastąpiona elektronicznym układem, dzięki czemu rozruch takiego silnika jest jeszcze łatwiejszy oraz tak naprawdę jest to bardziej odporny na przykład na warunki zewnętrzne, na bardzo niskie temperatury, aż do minus dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza. Według producenta jesteśmy w stanie odpalić taki silnik bez większych problemów. Czym kierować się zatem przy wyborze silnika do traktora? Generalnie czynniki będą nieco zbliżone do tych, którymi kierowaliśmy się przy wyborze silnika do kosiarki, czyli przede wszystkim areał koszenia i szerokość kosiska w traktorze. Jeżeli jest to niewielka powierzchnia, jak na traktor, powiedzmy około dwa tysiące metrów, tysiąc pięćset metrów kwadratowych, spokojnie wystarczy nam silnik jednocylindrowy. Jeżeli kosimy natomiast większe powierzchnie, powiedzmy trzy, cztery, pięć tysięcy metrów kwadratowych, kosimy na przykład usługowo, kosimy profesjonalnie i bardzo często, wtedy zdecydowałbym się na wybór silnika dwucylindrowego.
A więc podsumowując, mam nadzieję, że udało mi się rozwiać chociaż część wątpliwości oraz przedstawić kilka podstawowych czynników i zasad, którymi powinniśmy się kierować podczas wyboru silnika do traktora. Pamiętajcie, że niezależnie czy zdecydujecie się na silnik jednocylindrowy czy silnik dwucylindrowy, ważne jest, żeby dbać o niego i regularnie go serwisować. Wymiana oleju przynajmniej raz w roku, czysty filtr powietrza, świeże paliwo to czynniki, o których zawsze, ale to zawsze powinniśmy pamiętać. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. To była dla mnie czysta przyjemność, że mogłem opowiedzieć Wam o tych silnikach. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku z serii Briggs and Stratton Polska prezentuje. Na razie!